Siemaneczko, z tej strony Spichris. Ostatnio pokazałem Wam podstawy budowania pojazdów, a dzisiaj pokażę Wam podstawy handlu, do czego są frakcje oraz jak tworzyć nowe przedmioty. I właśnie może zaczniemy od tego handlu. Jeżeli chcemy w ogóle coś kupić, dajmy na to, to wchodzimy w market, szukamy jakiejś rzeczy. Jeżeli ją znaleźliśmy, to oczywiście możemy ją nabyć. Co ciekawe, do tego, żeby coś kupić, potrzebna nam tutaj ta kasiura. Tą kasiurę zdobywamy na dwa sposoby. Albo po prostu płacimy własną gotówą i nabywamy. To nie jest wcale takie tanie, bo na przykład za 350 sztuk zapłacimy około 6 euro, czyli mniej więcej 25 zł, coś w tym stylu. Więc tanio nie będzie. Albo sprzedając własne przedmioty. Sprzedawać możemy na dwa sposoby. Albo klikamy sobie po prostu prawym, wybieramy sprzedaj i dostajemy na przykład tutaj za 100 sztuk 7,92. Nic prostszego, tak samo z kupywaniem. Klikamy 85, kupujemy 100 sztuk. Ale możemy przycisk tutaj ten nacisnąć handluj i przenosi nas do czegoś takiego. I tutaj jest już troszkę inaczej. Tutaj, żeby na przykład coś sprzedać, to tak jakby wystawiamy to na aukcję. I zobaczcie, że cena jest inna. Dostajemy więcej. Tutaj za tyle wystawiamy, płacimy podatek, dostajemy tyle. Ale żeby dostać tą kasę, najpierw musimy to sprzedać. Jeżeli nie będzie chętnych na zakup w tej cenie, to my tego po prostu nie sprzedamy. Nie dostaniemy kasy i nic nie będziemy mogli kupić. Więc zależnie od tego, czy nam zależy na czasie, czy po prostu możemy sobie pohandlować, wybieramy jedną lub drugą opcję. Jeżeli ktoś ma smykałkę do interesów, na pewno szybko załapie, o co tym biega, po ile są części, czy warto kupić, czy warto sprzedać. Czasami naprawdę świetne okazje się pojawiają, zarówno kupna, jak i sprzedaży, więc jak ktoś ma smykałkę, to szybko się tutaj dorobi. No cóż, no dobra. To by było na tyle, jeśli chodzi o kupno i sprzedaż tych przedmiotów. To jest, można powiedzieć, banalne. To przejdźmy teraz jeszcze do fakcji. Właściwie jeszcze, no teraz do fakcji. Do fakcji i tworzenia przedmiotów, bo to się ze sobą wiąże. Jeśli chodzi o fakcje, to awansując na kolejne poziomy fakcji, odkrywamy kolejne na przykład pojazdy, które możemy tutaj dostać, tak zwane blueprintsy, czyli schematy.
i ekwipunek, który możemy dostać. Ale to nie wszystko. Dodatkowo pojawia nam się możliwość tworzenia przedmiotów, która też jest zależna od tego, jaki poziom mamy w danej fakcji. I do tworzenia tych przedmiotów oczywiście potrzebne nam części. Tutaj przede wszystkim potrzebny nam tylko jest złom do tych podstawowych rzeczy. Nie musimy płacić za produkcję. I trwa to bardzo szybko, 5 sekund. Więc przejdźmy teraz może właśnie do bardziej skomplikowanych rzeczy, czyli na przykład tutaj już niebieskie itemy wymagają wykupienia sobie warsztatu na jakiś czas. Na 5 elementów tworzonych płacimy tyle i tyle możemy stworzyć. Dodatkowo oczywiście oprócz tych podstawowych części złomu musimy na przykład tutaj w tym przypadku posiadać jeszcze miedź, 3 zwykłe działka, 2 modele tego odwracacza pojazdu i 2 kabiny. Dlatego jak sprzedajecie itemy, to dobrze się zastanówcie, co chcecie dalej rozwijać, co chcielibyście stworzyć. Bo jeśli byście na przykład te wszystkie sprzedali, albo te wszystkie sprzedali, to potem musicie je najpierw gdzieś zdobyć albo wytworzyć najpierw, żeby znowu zrobić ten item. Dodatkowo tworzenie tych itemów trwa już znacznie dłużej. Tam było 5 sekund, tutaj na przykład tworzenie tych będzie zajmowało aż jedną godzinę. Tutaj na przykład będzie tylko minutka, a na przykład tych właśnie jest po godzince. Im dalej, im wyższe przedmioty, im trudniej jest wytworzyć, tym dłużej. 6 godzin na przykład tutaj wytwarzanie tych przedmiotów. Jeśli chodzi o same fakcje, to na początku mamy tylko dostępnych tylko inżynierów. Na 10. poziomie inżynierów pojawiają nam się kolejne 3 i one różnią się przede wszystkim właśnie dostępnością przedmiotów, jakie możemy u nich wytwarzać. A przełączanie się między tymi fakcjami jest bardzo proste. Wystarczy tylko nacisnąć ten przycisk, zmień fakcję i możemy używać innej. Ale tu jest jedna szkopuł w tym, że te fakcje owszem możemy zmienić, ale tylko raz na 24 godziny. Ja na przykład ostatnio zmieniłem sobie nomadów, bo chcę sobie wytworzyć wywerna, czyli tutaj tą kabinkę. Więc wybrałem sobie nich, wcześniej miałem lunatyków i zresztą zobaczcie, mam trzeci poziom, tutaj mam dopiero pierwszy. Gdybym chciał wrócić teraz do lunatyków, to mogę, nie ma problemu, bo na przykład powiedzmy chciałbym sobie wytworzyć coś takiego, czy coś takiego, tak? Żeby mieć do tego dostęp i dalej to rozwijać. No, przepraszam, to akurat mogę od razu. To na przykład, tak? Nie mogę, bo to czwarty poziom jest wymagany, więc żeby do nich wrócić i dalej ich rozwijać, to muszę najpierw na czwarty podnieść, ale Ciach. Poczekaj 20 godzin 47 minut. Raz na 24 godziny możemy fakcję zmienić, nie częściej. Czyli jak raz przełączymy, to powrót jest dopiero za 24 godziny, więc uważajcie, co sobie wybraliście i co byście chcieli sobie wytwarzać. Tu na przykład nie mogę nic jeszcze zrobić, nawet tych itemków z pierwszego poziomu, bo po prostu tej fakcji jeszcze ani razu nie przełączałem i nie mam w niej żadnej reputacji. No dobrze, to tyle jeśli chodzi o fakcję. Myślę, że załapaliście, o co biega i chciałem właśnie zmienić to sobie o tą kabinę. Ona w tej chwili ma 9 na 9 punktów energii, średnią akcelerację, dosyć kiepską prędkość rozwija. Żeby sobie tu poprawić osiągi, to muszę sobie tutaj właśnie w nomadach wytworzyć tego wywerna. Będzie większa prędkość, większa moc, więcej punktów, bo 10 punktów energii. Nazbierałem już przedmiotów, więc teraz potrzeba mi wynająć warsztat. Bez tego nie mogę budować. Sprzedałem trochę itemów, wynajmuję, ciach. Mogę teraz zrobić 5 części. Klikam buduj. Na pewno chcę. No i poszło. Zobaczcie, że mogę to przyspieszyć, płacąc kolejne 5. Widzicie? Nie sprawdzałem bardziej wymagających przedmiotów, ale podejrzewam, że to odpowiednio będzie tam rosło i trzeba będzie płacić coraz więcej. W tej chwili muszę poczekać 59 minutek, aż ukończą mi tutaj tą budowę. Gdybym chciał kolejny przedmiot zrobić, zobaczcie, nie da się. Muszę skończyć poprzedni. Czyli jakbyśmy chcieli kilka tutaj itemów zrobić, to albo dopłacamy za każdy, który robimy, albo kolejno czekamy tę godzinę, czy 6 godzin, czy dni, bo potem już są dni. Mogę za to, zobaczcie, tutaj już jest zajęte, mogę sobie wytwarzać tutaj, tylko muszę mieć piąty poziom, czy na przykład u inżynierów mógłbym sobie tu wytworzyć. Nie ma problemu, ale zrobienie kolejnej rzeczy z tych właśnie wymaga ukończenia poprzedniej. Jeżeli chodzi o dostępność materiałów, to takie najbardziej podstawowe można albo kupić, albo zdobyć. Jeżeli na przykład dajmy na to lunatyków, powiedzmy, co tam jest potrzebne. O, potrzebna jest lupara, czyli shotgun.
Potrzeba ich trzech. To możemy albo je stworzyć u inżynierów. Proszę bardzo. To będzie nas kosztować 900 tutaj tych części i możemy sobie go wytworzyć, nie ma kłopotu. Lub jeżeli jesteśmy w bitwach, to za misję dostajemy różne dziwne i ciekawe rzeczy. <laughs> I tutaj na przykład jest szansa, że dostaniemy właśnie te shotguny. Więc zamiast je produkować, można próbować je po prostu wygrać. Rozgrywając kilka bitewek na tym poziomie, jest szansa, że wpadnie nam ten shotgun i zamiast go robić, będziemy go po prostu mogli mieć od razu. Oczywiście nie zawsze poleci, nie zawsze tak się da, ale te podstawowe rzeczy właśnie w ten sposób można sobie zdobywać. Zauważcie, że tutaj zdobywamy takie, możemy takie i tak dalej. Do tych podstawowych przedmiotów są właśnie wymagane te tutaj z tych misji. Może jeszcze raz Wam to pokażę. Zobaczcie. To wszystko leci z misji. Nie musimy tego koniecznie robić. Możemy oczywiście wyprodukować, ale nie musimy. Tak samo te rzeczy, czy te rzeczy. To wszystko nam leci za normalne misje odpowiedniego poziomu. No dobrze, myślę, że mniej więcej wytłumaczyłem, o co w tym chodzi, o co z tym biega. Ważne jest posiadanie tej kasy, więc od czasu do czasu musicie handlować. A, i jeszcze jedna rzecz. Czy chcecie, czy nie, musicie w końcu kiedyś albo rozkładać przedmioty, albo je sprzedawać, bo miejsce tutaj w naszej zakamarku jest ograniczone. Mamy tylko możliwość przechowywania 200 części. Prawdę mówiąc, nie wiem, co się dzieje, jeśli przekroczymy ten limit, ale prawdopodobnie jeżeli wygramy jakąś misję i mielibyśmy coś dostać, czego jeszcze nie mamy, coś nowego, prawdopodobnie po prostu będzie wyrzucony do śmieci. No, ciężko mi powiedzieć, jak to jest, bo mi się jeszcze nie trafiło, ale ostrzegam od razu, że musimy mieć miejsce na przedmioty. Zobaczcie, że możemy sobie to rozszerzyć. Możemy kupić. Zobaczcie, ile kosztuje. Widzicie? 4400. Gdyby to chcieć tak sobie kupić od razu, 4400, 4400, to nawet to nam nie starczy. Za 50 euro, to jest ponad 200 zł. <laughs> Musielibyśmy to kupić i jeszcze ten na przykład. Fortuna, więc musimy to pohandlować sobie.
Lub wytworzyć. Żeby to wytworzyć, <laughs> też nie jest łatwo. Co prawda tych części jest niewiele, ale na przykład tych aż 750, tych 1000, a tych 450. To jest naprawdę masa, masa, masa farmy. A podejrzewam, że na początku bardziej przyda się jakaś broń i inne części niż miejsce w garażu. Także przestrzegam. Od czasu do czasu zerknijcie, ile tego macie, bo inaczej poleci gdzieś na złom. Zobaczmy jeszcze szybciutko. Robi się? Robi się. Jeszcze 55 minutek będę musiał poczekać, jeśli nie zechcę zapłacić. Mam nadzieję, że poradniczek do czegoś się przyda. W razie gdyby się pojawiły jakieś pytania, walcie śmiało. Jeżeli ja nie znajdę na nie odpowiedzi, to znajdę kogoś, kto zna odpowiedź <laughs> i jej udzieli. Trzymajcie się. Do usłyszenia.